Pytacie mnie, jak robię jednomiotówki. Ile kosztuje to czasu i pieniędzy? Wiecie, no jak zaczynałem, to po prostu łapałem za smartfona czy za aparat, nagrywałem, wrzucałem do YouTube'a, tam jest taki prosty edytor, przycinałem, szło w świat. Jakość obrazu i dźwięku była kiepskawa, ale content is king, zawartość się broniła. Zresztą sami rzućcie okiem na te pierwsze filmy i ocencie. W tej chwili używam już przyzwoitego sprzętu. Do... Nagrywania dźwięku mam rejestrator Zoom H1 z mikrofonem ATR3350. Do obrazu Panasonic DMC LX7, a montuję Full HD w Linuxowym programie OpenShot. Na laptopie ThinkPad S440 z 8 GB RAMu i mocnym procesorem. Oprawę graficzną robię w programie GIMP, a napisy w Google Drawings. Wymyślenie, nagranie, montaż i potem promocja każdego odcinka zajmuje mi 10 godzin. Na sprzęt wydałem 5 tysięcy, wliczając to laptop. Wiem, że pytacie o filmiki dlatego, że Wasi pracownicy i klienci wolą oglądać wideo, zamiast czytać Waszych komunikatów. Moim zdaniem, żeby zacząć, po prostu złap to, co masz. Złap aparat, smartfona, nagraj, daj do ludzi. Twoje firmy będą coraz lepsze, bo się będziesz uczył przez działanie, ponieważ praktyka czyni mistrza.